Nazywam się Krzysiek Pastuszka, jestem wolontariuszem Szlachetnej Paczki od trzech lat. Dołączyłem do niej w dwa tysiące dwudziestym roku. Roku trudnym, bo wiele ludzi doznawało wtedy dosyć dużo cierpień, tracili pracę, mieli problemy ze zdrowiem, niektórzy stracili bliskich. Dla mnie osobiście z kolei ten rok był bar- rokiem bardzo udanym. W pracy mi się powodziło i, i na koniec roku uznałem, że trzeba się tym jakoś podzielić z tymi, którzy nie mieli tak udanego roku. Dlatego pomyślałem o tym, że może warto byłoby spróbować wolontariatu i zapisałem się do Szlachetnej Paczki. I na początku miałem pewne obawy. Ja sobie zdawałem sprawę z tego, że jeżeli ja zawiodę, to do kogoś może nie dotrzeć pomoc i ktoś może być zawiedziony. Ale pomyślałem o tym w ten sposób. Przecież nie jestem tam sam. Tam są ludzie, którzy mają pewne doświadczenie i mi pomogą. W wolontariacie nauczyłem się tego, że czasem nawet robiąc drobne rzeczy, można zmienić czyjś świat na dobre. To, co jeszcze zmienił we mnie wolontariat, to to, że zdaję sobie sprawę, że nauczyłem się lepiej słuchać ludzi, o ich potrzebach, o tym, co może im faktycznie pomóc. Dwa lata temu odwiedziłem rodzinę. Była to samotna matka z dwójką dzieci. Dziewczyny przez całe spotkanie opowiadały o swoich pasjach. Tańce, śpiewy, fotografia. Uznałem, że nie możemy tego tak zostawić. Te dziewczyny muszą się rozwijać w tych pasjach. Widać było, ile radości im one sprawiały. Darczyńca, który się znalazł, kupił dla rodziny aparat fotograficzny, dzięki któremu starsza z córek mogła robić zdjęcia i startować nawet w pewnych konkursach. Zmiany nastąpiły nie tylko u dziewczynek, ale też u ich mamy. Gdy zadzwoniłem do tej pani po kilku miesiącach, dowiedziałem się od niej, że znalazła w sobie bardzo silną wewnętrzną motywację i zaczęła pracować w punkcie, który wydawał posiłki dla uchodźców. Z natury mam takie bardzo zadaniowe podejście do rzeczy, które robię i często mam tak, że jestem u rodziny, słucham jej historii, historii bardzo przejmujących i od razu zaczyna w głowie mi się układać jakiś plan. W zeszłym roku dotarliśmy z paczką do jednej rodziny, ale podczas wizyty y, zauważyliśmy, że w tej rodzinie jest jeszcze jeden inny problem. Pan na wózku y, inwalidzkim od wielu lat nie może wychodzić na spacery z uwagi na infrastrukturę wokół bloku. Dzięki współpracy ze spółdzielnią mieszkaniową udało się wybudować rampę. Na początku w pomaganiu chodziło mi o to, żeby dać coś od siebie, ale zauważyłem, że y, kiedy to robię, to mi też pomaga. Sama jak gdyby świadomość, że zmieniłem czyjś świat na lepszy, sprawia, że czuję się dobrze i to, co robię, ma sens. Nigdy nie myślałem, że wolontariat może dawać człowiekowi tak dużo satysfakcji. Ja dołączyłem pod wpływem jak gdyby pewnej chwili emocji, ale jestem tu już trzy lata i nie zamierzam się stąd ruszać. Zmieniamy świat na dobre. Wejdź na w w w kropka szlachetna paczka kropka p l i zostań wolontariuszem lub wolontariuszką Szlachetnej Paczki.